Dobra, moi drodzy, Sanktuarium Gier, kolejny filmik o Resident Evil, zapowiadany zresztą w tym poprzednim, który widzieliśmy i mnie zaciekawił. Resident Evil, trylogia prawie idealna. A czemu prawie? No właśnie, zobaczmy, dlaczego zdaniem Sanktuarium Gier prawie idealna, bo szczerze nie mogę się zorientować dokładnie, jaki byłby taki duży problem pierwszych trzech części.
Resident Evil to seria, która na zawsze zmieniła oblicze horrorów w grach. Dzięki klasycznej trylogii Capcom zdefiniował, czym jest survival horror.
Oj tak, i to w piękny sposób, łącząc nie tylko fajne metroidvaniowe mapy z dobrym rozmieszczeniem agresywnych przeciwników, ale łącząc to z presją user interface'u, inventory managementem, feelingiem, że mało rzeczy jest rozłożonych po tej mapie i niewiele będziesz miał środków pozwalających ci przetrwać. Fajnie to zrobili.
Te trzy części, choć różne, stworzyły spójną całość, łącząc atmosferę grozy z wymagającą rozgrywką i koniecznością rozwiązywania zagadek. Jednak podczas gdy pierwsze dwie odsłony są powszechnie uznawane za arcydzieła gatunku, trzecia część, mimo swoich innowacji, spotkała się z mieszanymi reakcjami ze względu na pewne zmiany w rozgrywce. Dziś
Wydaje mi się, że oryginalnie trzecia część była znacznie lepiej odebrana niż remake, to na pewno. To, co oni zrobili z remake'iem Resident Evil trzy, to woła o pomstę do nieba. Oni okroili całe Raccoon City, które było znacznie większe w oryginale, do dwóch ulic tak naprawdę. Zagadki i szukanie itemów zamieniło się prawie na liniowe. Niewiele tam było takiej naprawdę solidnej eksploracji. Występowanie Nemesisa było dziwnie zrobione. Z Nemesisa w ogóle zrobiono szmatę totalną do bicia, a Nemesis był tym głównym punktem Resident Evil trzy, który, wiesz, był opakowywany jako cały marketing. Ludzie mieli plakaty z Nemesisem i ludzie się jarali, że taki wielki, potężny przeciwnik i skur będzie, będzie w nowym Residencie. No i w remake'u totalnie nie, nie została mu uczyniona sprawiedliwość. Do tego warto powiedzieć, że jego sposób transformowania się i ewoluowania zosta- został totalnie zmieniony, bo dużo szybciej nam ewoluuje w znacznie bardziej zaawansowane formy, co w oryginale nie miało miejsca. No trójka ma parę niedociągnięć remake'owo, ale czy oryginalnie miała niedociągnięcia? Kurde, oryginalnie mi się wydaje, że Resident Evil trzy ludziom się podobał.
Dziś przyjrzymy się tej trylogii i zobaczymy, co sprawiło, że stała się tak kultowa oraz dlaczego Resident Evil trzy Nemesis nie do końca dorównuje swoim poprzednikom. Na początku warto jednak powiedzieć, że Resident Evil nie jest pierwszym survival horrorem. Ba, nie jest nawet pierwszą grą tego gatunku wydaną przez Capcom. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na konsolę N E S trafiła gra Sweet Home.
Hmm.
Akcja gry toczy się w nawiedzonej posiadłości, gdzie grupa bohaterów, filmowców zostaje uwięziona i zmuszona do walki o przetrwanie.
Ty, ale ciekawe info. Ja nie wiedziałem, że takie coś istniało. Nie miałem zielonego pojęcia.
W grze gracze musieli przemyślanie zarządzać zasobami i rozwiązywać zagadki. Sweet Home łączył elementy horroru z mechaniką R P G, w tym walką turową. Dodatkowo istnieje tam mechanika permadeath, co oznaczało, że śmierć postaci była ostateczna i wpływała na zakończenie gry.
Wygląda jak J R P G.
Natomiast na zachodzie powstało inne dzieło, które miało wpływ na kształtowanie gatunku, chociaż do końca do niego nie należało, czyli Alone in the Dark
Nice. Alone in the Dark. Kurde, to jest dobra gra i do, dobrze ją ludzie wspominają. I ostatnio wyszedł remake i ponoć jest totalnie mierny. Totalny średniaczek z tego wyszedł. Jak porównasz to do tego, na przykład jak wygląda Resident Evil dwa remake, to Alone in the Dark to jest klapa.
dziewięćdziesiątego drugiego. Gra oferowała trójwymiarową grafikę i statyczne kamery, które ograniczały widoczność gracza, budując atmosferę niepokoju. Ale wbrew temu, co często się mówi, Shinji Mikami dowiedział się o grze na długo po rozpoczęciu pracy. Dodatkowo produkcja jest bliżej do przygodówek z elementami strachu niż do prawdziwego survival horroru. W roku dziewięćdziesiątym szóstym Capcom zrewolucjonizował gatunek horroru, wydając Resident Evil, pierwszą grę, która w pełni zdefiniowała pojęcie survival horroru.
Resident Evil jeden był genialny. To, jak oni fajnie rozmieścili tam te zagadki i to, że faktycznie na nie mocno postawili, potrafili znaleźć przedmiot, który przyda się za trzy godziny, to, to było piękne. Bo w tych nowszych Residentach jednak wszystko sprowadza się do tego, że dostajesz jakiś przedmiot, mniej więcej wiesz, gdzie go użyć, od razu idziesz w tamtą stronę. W Residencie Evil jeden tak nie było. Potrafiłeś dostać jakiś, jakąś kartę, jakiś diament do włożenia gdzieś, jakąś dźwignię, która kompletnie nie była ci w tym momencie potrzebna, bo też miałeś taką dowolność eksploracji, że mogłeś tych miejsc, w których danych rzeczy się używa, nie spotkać. Wiele godzin później, eksplorując mapę na jakimś kolejnym piętrze budynku, w którym się znajdujesz, mogłeś faktycznie użyć w końcu tego przedmiotu, który do tej pory spoczywał w skrzyni. Skrzynia była bardzo w ogóle dobrym rozwiązaniem, którego niestety pozbyto się w Resident Evil zero, które było prequelem. No i ten prequel przez to moim zdaniem gra się dużo gorzej, bo dużo rzeczy musisz po prostu upuszczać na ziemię i potem podnosić. Totalnie dziwne to było. Kurde, od razu mi się przypomina zagadka z zegarem, zagadka z pianinem. Dużo fajnych rzeczy było w Residencie Evil jeden. Naprawdę dużo. W ogóle Spencer Mansion to jest jedna z lepszych map survival horrorowych.
Zrewolucjonizował gatunek horroru, wydając Resident Evil, pierwszą grę, która w pełni zdefiniowała pojęcie survival horroru. Tytuł wprowadzał graczy do klaustrofobicznego, przerażającego świata, w którym przeżycie wymagało zarówno umiejętności, jak i ostrożności. Akcja gry rozgrywa się w rezydencji Spencerów, opuszczonej posiadłości na obrzeżach Raccoon City, pełnej nieumarłych, zmutowanych stworzeń oraz zagadek, które skrywają przerażające sekrety.
No. Wiecie, co było totalnie genialne, jeżeli chodzi o zabijanie przeciwników w tym miejscu? Że jeżeli nie spalałeś ich zwłok, to oni po pewnym progresie fabularnym zmieniali się w czerwone, bardziej zmutowane i agresywne wersje, dużo trudniejsze do zabicia. Świetna sprawa. Miałeś dodatkową tak naprawdę sferę taktycznego myślenia w tej grze, które zwłoki chcesz spalić, bo będziesz sobie wyznaczał w ten sposób swój szlak bezpieczny, którym będziesz mógł się przemieszczać między zagadkami, save pointami i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa, w jednych Jedne z kluczowych drzwi w pewnym momencie niszczyła się klamka i mogłeś przechodzić tylko w jedną stronę nimi, co zmuszało cię do brania drogi naokoło, która była znacznie bardziej niebezpieczna. Dużo takich fajnych, przemyślanych smaczków, które zachęcały do eksploracji, zachęcały do myślenia strategicznego w tym survival horrorze. Świetnie to się wpasowywało w klimat i dodawało znacznie więcej stresu. W oryginale nie było tego, dodali to w Resident Evil H D.
Członków specjalnych.
O co ty opowiadasz? O, to ciekawe info, to nawet nie wiedziałem. Ja już grałem w tego H D K, nie? W ogóle H D był o tyle świetnie zrobiony i dlatego dalej tak dobrze wygląda, bo te stałe kąty kamery pozwoliły na wygenerowanie naprawdę jakościowych grafik, bo one nie musiały się przemieszczać w różny sposób w trójwymiarze, dzięki czemu byli w stanie zyskać dobry performance na bardzo dobrej grafice i te gry wyglądały jak nic innego w tamtych czasach dzięki właśnie tym zastosowaniom stałych kątów kamery, bo mogłeś po prostu wygenerować stałe grafiki i mieć wywalone. Bardzo dobrze to ogarnęli.
Gracze wcielają się w członków specjalnej jednostki STARS, Chrisa Redfielda lub Jill Valentine,
I tu też kolejna sprawa, jeżeli chodzi o replayability. Fajnie to zrobili, bo Chris to jest tak naprawdę hard mode. Chris ma mniejszy ekwipunek, jeżeli się nie mylę, ale jest troszeczkę twardszy. Jill nieco słabsza, aczkolwiek więcej może nosić, więc oczywistym jest to, że Jill gra się trochę lepiej. Dlaczego? Bo możesz więcej ze sobą targać. Możesz więcej tych przedmiotów, trochę znieść tej presji inventory managementowej. Żeby nie było, ona dalej istnieje i to w bardzo solidnym stopniu, ale na Chrisie byłoby znacznie gorzej, nie? Więc możesz kiedyś zawsze chcieć wrócić i sprawdzić Chrisem tę grę. Nie wiem, czy są inne cutscenki, nie mam pojęcia, aż tak nie sprawdzałem. Grałem tylko Jill raz sobie w Resident Evil jeden, ale kiedyś Chrisem muszę, mu, muszę spróbować.
wysłanych do rezydencji, aby zbadać zaginięcia i brutalne morderstwa w pobliskich lasach. Już od pierwszych chwil rozgrywki rezydencja przypomina pułapkę pełną tajemnic i zagrożeń, co od razu nadaje grze duszną, klaustrofobiczną atmosferę. Rozgrywka w Resident Evil opiera się na zarządzaniu zasobami, które są ściśle ograniczone. Amunicji i medykamentów jest niewiele, co zmusza gracza do rozważnego podejścia i planowania.
Bardzo mało.
Każdy nabój jest cenny, a walka z każdym przeciwnikiem może być ryzykowna. Nierzadko najlepszym wyborem okazuje się ucieczka lub ominięcie zombie, aby zaoszczędzić cenne zasoby na trudniejszych
I to jest coś, czego dużo survival horrorów się w pewnym momencie pozbyło. Tego dawania ci wyboru, że o, czy ja chcę teraz zużyć cenną amunicję, czy ja chcę teraz tego przeciwnika ominąć. Dużo, dużo miejsc, dużo lokacji w nowoczesnych survival horrorach jest skonstruowanych tak, że musisz z przeciwnikiem walczyć nieważne co. I moim zdaniem to nie jest dobre. Zawsze gracz powinien mieć wybór przeskipowania ryzykownego, ale jednak przeskipowania danych sekcji, bo to jest trochę wpisane w definicję tego gatunku.
starcia. Ograniczone możliwości zapisania gry dodatkowo zwiększają napięcie. Gracz musi zdobyć specjalny atrament, aby móc zapisać w maszynie do pisania.
To było popieprzone i mnie to początkowo wkurzało, ale teraz jak sobie na to patrzę, to wspominam to dobrze. Nie wiem czemu. Może to jest kwestia tego, że po prostu niczym Soulsy proces trudny, który doświadczasz, jest męczący dla ciebie, ale po wszystkim przychodzi satysfakcja, że udało ci się to przejść. Ja pamiętam, że porwałem się z motyką na słońce i moje pierwsze podejście do Resident Evil jeden było na hardkorze. Hardcore nie dość, że ogólnie jest dużo trudniejszy, to masz mniej tych zapisów. Ich jest dosłownie kilkanaście chyba. Koło dwudziestu, tak mi się wydaje, ich jest. Także jest bardzo, bardzo ciężko za pierwszym razem, nie wiedząc, jak długa jest gra i ile jest miejsc zapisu i jak ten progres fabularny wygląda, jakich bossów na swojej drodze spotkasz i kiedy, bardzo ciężko jest cyrklować tym. Wydaje mi się, że w wielu grach Resident Evil najlepiej jest przejść grę na standardzie, a potem dopiero na wyższym poziomie trudności. To nie jest jedna z tych gier, gdzie od razu chcesz lecieć na, na, na full hardcore, bo oj, może to zgubić bardzo mocno. Trzeba tutaj taktycznie rozplanowywać te save'y nawet na normalu. I to akurat jest fajna presja dodatkowa, bo musisz mieć item do zapisu, musisz mieć go akurat w E Q, a jak nie masz go w E Q, to musisz go znaleźć. A szukanie przedmiotów wiąże się z ryzykiem śmierci, a śmierć wiąże się z ryzykiem cofnięcia cię o kilka nawet godzin progresu, jeżeli byłeś nieuważny ze swoimi zapisami. I to jest dodatkowy stres, który jest nakładany w tym survival horrorze i który wiąże się fajnie i amplifikuje strach wywoływany samą atmosferą, przeciwnikami i tak dalej.
Ale ich ilość jest ograniczona, co oznacza, że każde zapisanie jest strategicznym wyborem i przypomina, że śmierć postaci
Ale w ogóle takie gry były kiedyś, nie? Co do zasady. Gry stały się dużo łatwiejsze po dwa tysiące piątym roku. Ta gra jeszcze była w tym starym nurcie, że gry są trudnymi, skurwiałymi rzeczami, które nie będą cię w żaden sposób trzymać za rękę, które nie będą w żaden sposób pomagać ci z save'ami. Chciałeś to przejść, to musiałeś się naprawdę postarać. To była trudna gra i moim zdaniem dalej jest.
zdobyć specjalny atrament, aby móc zapisać w maszynie do pisania, ale ich ilość jest ograniczona, co oznacza, że każde zapisanie jest strategicznym wyborem i przypomina, że śmierć postaci może oznaczać cofnięcie się o kilka godzin. Ogromny wpływ na atmosferę miała decyzja o wykorzystaniu statycznych kamer i prerenderowanych teł. Kamery umieszczone pod nieoczekiwanymi kątami celowo ograniczały widoczność gracza, co tworzyło dodatkowe napięcie.
No. Wiecie, co było super plusem stałych kątów kamery poza tym prerenderowaniem tła? Bardzo dużym plusem było to, że oni dokładnie wiedzieli, co ci pokażą, w jaki sposób ci to pokażą i gdzie dane itemy mogą rozmieścić, żeby były mniej lub bardziej widoczne, gdzie danych przeciwników postawić, żeby może cię zaskoczyli, a może nie. Cała tak naprawdę gra była totalnie wyreżyserowana i oni w każdym pomieszczeniu mieli sto procent pewności, że w taki sposób coś zobaczysz, bo jak masz kamerę zza pleców albo z pierwszej osoby, to ty, będąc graczem, za każdym razem spojrzysz w inny sposób na daną rzecz, wejdziesz, możesz coś ominąć wzrokiem, możesz coś przegapić i tak dalej, i tak dalej. Tutaj cała scena była z góry założona, jak w filmie. Właśnie dodawało to trochę efektu filmowości, ale takiej dobrej. No i pozwalało na bardzo dobre zaprojektowanie pomieszczeń.
Gracze często musieli przemieszczać się przez ciasne korytarze i pokoje bez pełnej wiedzy, co znajduje się za rogiem lub na końcu pomieszczenia. To prosty, ale niezwykle skuteczny zabieg, który pozwalał na pełne zbudowanie atmosfery zagrożenia. Każdy ruch stawał się bardziej przemyślany, a wrażenie niepewności wzrastało. Dodatkowo prerenderowane tła, choć statyczne, były szczegółowe i klimatyczne, co nadawało Residencji realistyczny wygląd i tworzyło poczucie przerażającej izolacji. Kluczową rolę w grze odgrywają zagadki środowiskowe, które zmuszają graczy do eksploracji i logicznego myślenia.
No.
Rozwiązywanie zagadek nie tylko prowadzi do odkrycia nowych obszarów posiadłości, ale także pozwala lepiej zrozumieć fabułę i związek korporacji Umbrella z wirusem, który stworzył przerażające mutanty.
Zagadki to jest coś, co chciałbym, żeby w Residencie Evil dziewięć powróciło w najwyższym standardzie możliwym, żeby gdzieś spojrzeli na tego Residenta Evil jeden i pomyśleli, kurde, może byśmy poszli w tę stronę znowu. Może byśmy od graczy trochę więcej wymagali, może trochę mniej tej żółtej farby, a trochę więcej kazać im pomyśleć. Fajnie by było, ale wątpię, że to się stanie. Jak w Silent Hillu? Silent miał fajne zagadki, no. Naprawdę spoko były.
Przeciwnicy, z którymi mierzy się gracz, to klasyczne dla serii zombie, ale również bardziej zróżnicowane mutanty, takie jak Cerberusy, przerośnięte pająki, a także chimery. Każdy z nich wymaga innego podejścia. Zombie są powolne, lecz niebezpieczne, gdy otoczą gracza, natomiast szybkie i zwinne Cerberusy mogą stanowić śmiertelne zagrożenie, gdy pojawią się znienacka. Atmosfera w grze jest zbudowana również dzięki świetnej ścieżce dźwiękowej, która broni się nawet teraz. Resident Evil ustawiło wysoko poprzeczkę, ale Capcomowi udało się ją bardzo szybko przebić. Po sukcesie pierwszej części Capcom oczywiście
Resident Evil dwa jest tą grą. To jest, moi drodzy, to. Ja nie wiem, co jest z tymi dwójkami w survival horrorze, bo Silent Hill dwa też, kurde, się odbił takim echem, nie? Resident Evil dwa w oryginale jest wspominany przez ludzi jako coś cudownego. Ja nie miałem okazji w oryginał zagrać, może kiedyś się skuszę. Natomiast jeżeli chodzi o remake, Jezus, jakie to jest arcydzieło.
zdecydował się wydać kolejną grę. W roku dziewięćdziesiątym ósmym premierę ma Resident Evil dwa. Gracz trafia do Raccoon City, miasta, które zostało opanowane przez wirus. Gra rozwinęła formułę survival horroru, wprowadzając
Posterunek policji w Raccoon City to jedna z najlepszych map w historii gamingu, jak ją się dobrze eksploruje. A w remake'u jeszcze dorzucili do niej nowe piętro, jeśli się nie mylę, nie? Rozbudowali, a wcale nie zepsuli.
dwóch nowych bohaterów: Leona Kennedy'ego, świeżo upieczonego policjanta, i Claire Redfield, młodszą siostrę Chrisa. Każda z postaci miała swoją unikalną ścieżkę fabularną, co pozwalało graczom odkrywać różne perspektywy
I one są faktycznie dość różne. Jest naprawdę sporo elementów, które różnią i tutaj po raz kolejny mamy replayability i fajnie zbudowane, obie ścieżki są jakościowe. Claire jest krótsza, jeżeli się nie mylę, ale faktycznie inna, bo tam masz jeden cały wątek z tą dziewczynką, nie? Specjalne były klucze zresztą podzielone, nie? Ona dysponowała kluczem z symbolem serca z symbolem kier, którego Leon nie miał, więc mieli osobne, różne pokoje po części, do których mogli wejść.
Perspektywy tej samej historii. Rozgrywka w Resident Evil dwa była bardziej dynamiczna, a mechaniki znane z pierwszej części zostały rozbudowane. Wzrosła różnorodność przeciwników, od klasycznych zombie, przez lickersów poruszających się po ścianach i sufitach, aż po gigantyczne mutanty, które były efektem eksperymentów Umbrelli. Każdy typ przeciwnika wymagał innej taktyki, niektórych można było ominąć, ale z innymi walka była nieunikniona. Jednym z przełomowych elementów była struktura rozgrywki typu zapping system. Gracze, przechodząc grę jedną postacią, wpływali na to, co zobaczą, grając drugą, co dodawało grze głębi. Wybory dotyczące użycia przedmiotów i rozwiązywania zagadek mogły wpłynąć na dalszą część gry, co sprawiało, że każde przejście było unikalne. Zasoby, choć nadal były ograniczone, były nieco bardziej dostępne niż w pierwszej części, co zachęcało do bardziej agresywnego stylu rozgrywki. Capcom usprawnił również system ekwipunku, pozwalając na lepsze zarządzanie przedmiotami. Atmosfera strachu została wzmocniona dzięki różnorodnym lokacjom, od komisariatu policji, przez kanały ściekowe, po laboratoria Umbrelli, z których każde miało swój unikalny klimat i zagrożenia. Według wielu to Resident Evil dwa jest momentem, w którym seria osiągnęła swoje pełne rozwinięcie, oferując graczom najlepszą rozgrywkę.
Oj tak, mister X był genialnym, roamującym przeciwnikiem, to trzeba przyznać. Ja uważam, że jeżeli porównujemy remake'i, to na pewno zrealizowane lepiej niż Nemesis. Jeżeli porównujemy oryginały, nie będę się wypowiadał, bo nie wiem.
W roku dziewięćdziesiątym dziewiątym Capcom powrócił z Resident Evil trzy Nemesis, czyli grą, która nigdy nie miała być pełnoprawną odsłoną serii, a jedynie spin-offem.
D L C-kiem miała być. Sorry, spin-offem. Zresztą mamy podobieństwo mapy, nie? Wykorzystali na szybko bardzo podobne, podobne tekstury. W remake'u też zresztą łazimy po tym samym miejscu, to widać posterunek policji Raccoon City, bo tam dosłownie chyba kilka godzin, kilka może dzień różnicy jest między wydarzeniami z dwójki a trójki. One się tam przeplatają, także wykorzystano bardzo podobne miejsca, bardzo podobne grafiki, byli w stanie tanio tę grę zrobić, no i właśnie miał być to taki spin-offek, ostatecznie wyszła z tego cała część. Ja kojarzę, że odbiór tej części był niezły, no ale remake'u był tragiczny.
Z umowy Capcomu z Sony, która mówiła o tym, że trzecia odsłona cyklu musi pojawić się na konsoli PlayStation. Dlatego zmieniono nazwę gry, a prawdziwa trzecia odsłona została wydana pod nazwą Code Veronica. Resident Evil trzy Nemesis rozgrywa się w tym samym czasie co Resident Evil dwa, a akcja znowu toczy się w Raccoon City. Tym razem wracamy do Jill Valentine, znanej z pierwszej części serii, która próbuje uciec z miasta opanowanego przez wirusa oraz zombie. Wiedząc, jak daleko sięgają tajemnice Umbrelli, Jill staje się celem mutantów, w tym najbardziej bezwzględnego z nich, czyli Nemesis, biologicznej broni stworzonej do ścigania i eliminowania członków STARS. Brzmi to ekscytująco, ale czym bardziej będziemy się zagłębiać, tym więcej niedociągnięć zauważymy. Jedną z dużych zmian, które Resident Evil trzy wprowadza do formuły, jest system craftingu amunicji. Jill może tworzyć naboje z zebranego po drodze prochu strzelniczego. I z jednej strony jest to zmiana na plus, ale
Uważam, że jest to zmiana na plus, jeżeli dobrze zbalansujesz, nie? Bo jeżeli tej amunicji będzie za dużo, no to wtedy mamy tak naprawdę wyeliminowanie jednego ze stresujących elementów, które są kluczowe w tym gatunku.
W porównaniu do pierwszych części, gdzie zasoby były skrupulatnie zarządzane, tutaj gracz kończy z całą masą amunicji, co obniża poziom napięcia. W efekcie klimat przetrwania całkowicie znika pod koniec rozgrywki, co pokazuje, że system ten jest źle zbalansowany. Innym problemem jest balans wrogów. W porównaniu do poprzednich gier, gdzie każdy pocisk miał znaczenie, tutaj łatwo zgromadzić cały arsenał. Zamiast dostosowywać rozgrywkę, Capcom po prostu zwiększył wytrzymałość przeciwników, co wydaje się być leniwym rozwiązaniem. Zombie potrafią przyjąć na siebie niemal cały magazynek, zanim padną na dobre. Oczywiście większa broń, taka jak shotgun, nadal działa, ale powolność i zużycie zasobów w walce z podstawowymi wrogami sprawiają, że całość jest męcząca i odbiera grze dynamikę.
Czyli w sumie wygląda na to, że Resident Evil trzy zmienił kilka drobiazgów, które nie były do końca drobiazgami i razem wpłynęły na to, że ogólnie gra jest gorsza niż dwójeczka.
Warto zaznaczyć, że w grze zwiększono ilość potworów wyświetlanych naraz na ekranie, ale kosztem grafiki i szczegółowości modelów postaci.
Też niedobre.
Najbardziej znanym elementem gry jest tytułowy Nemesis, czyli mutant, który ściga gracza przez całą rozgrywkę. W teorii miał on podnieść poziom zagrożenia, pojawiając się w losowych momentach i zmuszając gracza do podejmowania decyzji, walczyć czy uciekać.
Oj.
Problem jednak polega na tym, że w praktyce obecność Nemesis jest przewidywalna, bardziej irytująca niż przerażająca. W pierwszych konfrontacjach faktycznie wywołuje on poczucie zagrożenia, ale z czasem te spotkania tracą na intensywności, a Nemesis przestaje być realnym wyzwaniem, stając się raczej mechaniczną przeszkodą niż emocjonującym antagonistą.
Pytanie, czy z każdym roamującym przeciwnikiem w pewnym momencie się tak nie dzieje, jeżeli wystarczająco długo czasu z nim spędzisz. Wydaje mi się, że prędzej czy później spotyka to każdego.
O ile w Resident Evil dwa mister X wzmacniał atmosferę, pojawiając się w najmniej oczekiwanych momentach i zmuszając gracza do nieustannego planowania, o tyle Nemesis wprowadza do gry powtarzalność.
Dzięki Dazma za Prima.
Spotkania z nim mimo różnych opcji taktycznych szybko stają się przewidywalne, a decyzje sprowadzają się do unikania starć lub wybrania jednej z dwóch opcji w trybie szybkiego wyboru. Zamiast zwiększyć napięcie, Nemesis wprowadza po prostu poczucie monotonii. Akcja gry toczy się w różnych miejscach Raccoon City, co miało na celu zwiększenie skali gry, ale odbiera jej strukturę z dwóch poprzednich części. Podczas gdy rezydencja w Resident Evil i komisariat w dwójce były spójnymi i przemyślanymi lokacjami, pełnymi zagadek i sekretów, Raccoon City w trzeciej odsłonie jest bardziej rozproszony i liniowy.
To prawda.
Gracz porusza się głównie po ciasnych alejkach i niewielkich, słabo połączonych lokacjach,
Nie zmienia faktu, że i tak było to lepiej zrobione niż w remake'u. <laughs> Było znacznie więcej lokacji, po których mogłeś się przemieszczać i alejek, w których mogłeś się pogubić. A uczucie zagubienia też jest ważne w tym.
które wyglądają bardziej jak plansze, a nie realne przestrzenie. Ostatecznie Resident Evil trzy Nemesis jest pełny ciekawych pomysłów, ale nie wszystkie z nich zostały dobrze zrealizowane. Nowe mechaniki uatrakcyjniają rozgrywkę, ale zarazem zaburzają równowagę i odbierają grze klimat survival horroru. O ile poprzednie części oferowały napięcie, zarządzanie zasobami i atmosferę niepewności, o tyle Resident Evil trzy bardziej skłaniało się ku akcji, co nie każdemu przypadło do gustu. Trylogia Resident Evil zdefiniowała, czym powinien być survival horror i niesamowicie wpłynęła na branżę gier, inspirując twórców na całym świecie. I choć Resident Evil trzy ma trochę wad i wypada gorzej od poprzednich części, to nadal jest świetną grą, która potrafi wciągnąć na wiele godzin.
I tak jest dobry. No. To właśnie też słyszałem, że Resident Evil trzy raczej jest jednym z lepszych survival horrorów, dlatego się zdziwiłem, że to jakaś tutaj krytyka się pojawiła, no ale nie ma gry idealnej tak naprawdę.
Klasyczna trylogia
Także fajnie było się dowiedzieć.
Resident Evil pozostaje jeden z najważniejszych kamieni milowych w historii gier i jest dowodem na to, że przetrwanie może być równie emocjonujące, co przerażające.
No i jak widać dalej to nam tak naprawdę jest potrzebne jako graczom, jako rynkowi, bo Resident Evil siedem pokazał i jego sprzedaż, sukces pokazały, że ludzie dalej oczekują tej powolnej, eksploracyjnej, narastającej presji survival horrorowej.